Cześć, cześć, cześć. Słuchajcie, tym razem Yamaha fjr 1300 z 2002 roku. Motocykl, słuchajcie, 3 tygodnie temu został zarejestrowany w Polsce. Sprowadzony był z Niemiec, jest udokumentowany przebieg. Motocykl absolutnie bezwypadkowy. Kupił to nasz kolega po prostu sobie w Niemczech ten motocykl. Przywiózł do Polski, w ogóle fan Hondy Varadero, całe życie jeździł na Varadero. Z drugiej strony pozdrawiam Cię, Krzysztof. <laughs> No i postanowił, że szybszy, fajniejszy motor kupi sobie i będzie to Yamaha fjr. No i kupił taką FJR-ę. Przywiózł ją do Polski, absolutnie bezwypadkowy, 67 tysięcy udokumentowanego przebiegu. Taki naprawdę motor rodzynek. No i co zrobił? No, pierwsze co kupił, to dokupił do niego kufer centralny z bagażnikiem, bo nie było. Dokupił do niego dwie nowe opony 2020 rok Pirelli. Zmienił olej w motocyklu, płyny. No i dokonał pierwszej przejażdżki, po czym stwierdził, że drętwieją mu ręce. Więc padł pomysł, że dołoży sobie rizery kierownicy i będzie dobrze. Pożyczył rezerę kierownicy, dołożył od nas z innego motocykla, przejechał się i nadal, no tym razem twierdzi, że może ręce nie drętwieją, ale to nie to. No i sytuacja wygląda na to, że 2 dni temu zakupił Hondę Varadero wtryskową, <laughs> a FJR idzie na sprzedaż. Także ten, co kupi, ma motocykl po pełnym serwisie. Dwie nowisieńkie opony mają może 50 km przebiegu, może nie mają. Olej również 50 km i wszystkie płyny mają tutaj 50 km. Motocykl z Niemiec, bezwypadkowy, calusieńki w oryginale, każda naklejeczka w oryginale. Rzeczy zmienionych jest tutaj szyba Puiga wyższa, taka bardziej turystyczna, bardziej wyprofilowana. Opony, tak jak wspomniałem, Pirelli NJ. Zobaczcie, jeżeli tu są kropki od farby, no to ten motocykl musi mieć przebiegu ile na tych oponach? 50, 20, nie wiem, nie pytałem. Tarcze hamulcowe fabryczne, nigdy nie odkręcane, nawet widać, słuchajcie, po tych śrubach. Tu nigdy nie siedział żaden imbus poza tym kluczem fabrycznym, który ją dokręcił. Także to jest fajny dowód na przebieg tego motocykla. Zawieszenie nigdy nie odświeżane, nie malowane, nic nie było robione. Każda śrubka oryginalna, wypełnienie również każde jest tutaj oryginalne na motocyklu. Tutaj jakieś gniazdo zapalniczki. Miało motocykl nawigację, ale on został sprzedany, przywiózł go już bez tej nawigacji, został tylko ten tutaj uchwyt do nawigacji i 67 tysięcy przebiegu na ten motocykl to jest naprawdę bardzo, bardzo niedużo. Pracuje jak nowa, wygląda perfekcyjnie, silnik pracuje jak nowy.
Wszystko jest 100% sprawne, szybka się podnosi, opuszcza, płynnie, nie skacze. Kieruneczek jeden, drugi działa, długie zapalają się. A, trzeba światełko włączyć. Krótkie, długie, wszystko tu się... Nie chcę tu mocno trąbić, bo to jest godzina 7 rano, 7:30 dokładnie. Słuchajcie, do motocykla komplet kluczyków do stacyjki, komplet kluczyki do kufrów. Wszystko do niego tutaj dostaniecie, wszystko do niego jest. Motocykl, tak jak wspomniałem, absolutny bez wypadek, bez żadnej kolizji, bez żadnego tutaj malowania, bez żadnego tutaj naprawiania czegokolwiek. Tu macie oponę, zobaczcie, tylnią Pirelli GT. No nowisienka, no zupełnie nowa, 23 czy 4 rok, już nie pamiętam. Tych opon chyba trzeci. Kurde, nie sprawdzałem. No dobra, 20, zaraz znajdziemy na przodzie, który to jest rocznik opony, bo już słuchajcie, 23, nie wiem, czy tu widać. Tak, 23 rok opon. Motocykl, tak jak wspomniałem, absolutnie bez wypadek, nie ma tu rysy, nie ma zadrapań, nie ma uszkodzeń. Zobaczcie na dekle silnika te śruby wszystkie tutaj. Zobaczcie, jakie one są pięknie zielone, takie fabryczne. Tu nic nie było zdejmowane. Zobaczcie, opaseczka tutaj jest taka ładna, też zielonkawa. Nic nie było podmieniane. Motor pali na dół. A, jeszcze oczywiście nowy akumulator jest. Zapomniałem wspomnieć. Zupełnie nowy akumulator do motocykla. Również wszystko jest tutaj naprawdę pozmienione, pozmieniane. Amortyzator, zobaczcie, jak tam z tyłu, jak on się pięknie tam, nie wiem, czy w tym słońcu widać, błyszczy. Czy ta śruba spod, zobaczcie, jak to wygląda tutaj. Wszystko jest tutaj naprawdę piękne. Co więcej, egzemplarz naprawdę taki z górnej półki. Jak ktoś chce mieć po prostu ideał, no to ten motocykl będzie takim motocyklem. Wiem, że cena, którą tutaj będzie za ten motocykl, nie będzie najniższa, ale ten motocykl w Niemczech kosztował, on w zakupie, on kosztował go ponad 16 tysięcy złotych. No chciał motor z Niemiec, pojechał do Niemiec, kupił sobie taki motor wymarzony z Niemiec. Oczywiście to przy okazji tam go kupował. Ale no mówię, zapłacił tam ponad 16 tysięcy złotych ten motocykl z opony plus płyny wszystkie. Ten motocykl wyszedł, plus dokupienie kufra do niego, to ten motocykl wyszedł go ponad, no na pewno z 19 tysięcy złotych, jakby nie patrząc wszystko. Ubezpieczenie wszystko jest na rok, bo to było miesiąc temu rejestrowane, więc ubezpieczenie na rok, przegląd na rok, wszystko jest tutaj naprawdę na wysokim poziomie. Wszystko jest porobione tak jak trzeba, także tylko zostało tutaj pojeździć, bawić się, cieszyć się tym motocyklem. No a Krzysiek się cieszy swoim <laughs> Varadero wtryskowym z 2004 roku.
Ma Krzysztof, nawet ten nasz kolega, który kupił ten motor, zachowane zdjęcia z tego motocykla, jak go kupił, znalazł w ogłoszeniu w Niemczech. Także jeżeli ktoś będzie chciał, to na pewno udostępni te zdjęcia. Numer telefonu do Krzysztofa, jeżeli ktoś będzie chciał, nie widzę problemu, również dam. On powie tyle, co my, bo myśmy te opony mu tutaj zmieniali, myśmy mu te płyny zmieniali, myśmy mu ten akumulator zmieniali, ze względu na to, że to jest nasz tutaj powiedzmy kolega, który przyjeżdża czasami do nas na kawę. No a motocykl naprawdę lala, lala. Jeżeli ktoś szuka takiego, który wygląda perfekcyjnie, to on taki jest. Zobaczcie, tu tarcze z tyłu. Tu też w tych śrubkach nikt nigdy nic nie odkręcał. To też o czym świadczy. Zobaczcie, jak wygląda kardan w takim motocyklu. Bardzo często w opisach jest, że kardan tutaj się podnosi farba, tu się łuszczy coś. Nic kompletnie. On po prostu wygląda jak nowy. O czym to świadczy? Że ten motocykl nie widział deszczu. Zresztą słuchajcie, motor ma 22 lata i ma 67 tysięcy przebiegu, no to raczej bym powiedział, że ktoś go przepychał między garażami, niż naprawdę nim jeździł, no bo taki przebieg jak on ma, to są przebiegi na motor turystyczny typu 3-letnie, no może przesadziłem, może to jest 5 lat, 6 jeżdżenia, no bo dycha powiedzmy średnio wychodzi na rok, no to w 6 lat mniej więcej taki przebieg, jak się niedużo jeździ, to się robi. Zobaczcie, kardan po prostu wygląda jak nowy. Ktoś, kto ma pojęcie o Fiaterze, to pierwsze co zaczyna oględziny od kardana, jak to wygląda, bo to też świadczy o tym, że ten motor w jakich warunkach był przechowywany, no i przede wszystkim w jakiej jest kondycji ogólnie cały motor, no bo jeżeli kardan będzie zgnity, no i to i na motocyklu znajdziemy jakieś zgnite elementy. Tutaj gwarantuję, że wszystko jest takie, takie piękne. O, tu macie, czekajcie, WIN motocykla. Tu mamy wszystko to, co jest nam niezbędne, to widać. Bardzo, bardzo ogólnie czysty. A, to ten Garmina można odkręcić, bo to jest taka dokładka do półeczki. Także komplet kluczyków, no, centralny kufer Shada, mieści bez żadnego problemu, dwa kaski boczne, oczywiście fabryczne, nigdzie nie są jakieś pouszkadzane, podrapane, no, nic tutaj nie spotkamy na nich, nie? Dobra, ja postaram się teraz telefon odłożyć i odwrócić ten motocykl, żeby wam pokazać drugą stronę tego motocykla, chociaż nic tutaj więcej nie zobaczymy, ale spróbuję. Także odkładam telefon i odwracam motocykl. O Jezus Maria, ciężkie.
Dobra, jestem, jestem, jestem. Sorry za taką przerwę długą, ale musiałem go po prostu zdjąć ze stopek centralnych, żeby go odwrócić, żeby tą stronę Wam również w pełni zaprezentować. Zobaczcie na przełączniki, jest po prostu jak nowe, manetki fabryczne. Wszystko jest tutaj takie, no niezniszczone, no 60 tysięcy to jest żaden przebieg, no. Myślę, że przebiegi typu 200 tysięcy. No jedynie zużycie znajdziemy takie na tej gumce. No i jakieś takie na dźwigni zmiany biegów. Nie zmieniał nikt tego. No, motor był robiony nie pod sprzedaż, tylko pod siebie, więc nie ma tutaj to dużego znaczenia. Zobaczcie, jak te przewody. Wszystko naprawdę. O, tutaj znajdziemy jakieś takie zadrapanie na dekielku. Też nie było podmalowywane, bo tu nie chodziło o to, żeby zrobić ten motor pod klienta na sprzedaż, tylko po prostu kupił go ktoś, kto miał go użytkować. Dla niego walory estetyczne były ważne, no ale nie aż tak, żeby coś tutaj zaprawiać, jakieś zaprawki robić, kombinować. Po prostu miał motocykl być piękny, jest piękny, miał być bezwypadkowy, jest absolutnie bezwypadkowy, no i miał być przede wszystkim z małym przebiegiem i taki on jest. Tarcza hamulcowa tak, że jak i tamta, nigdy tutaj nikt nie ingerował w te śrubki. Nic tutaj nie było odkręcane, zmieniane. Jest tak jak powinno. Lampa nie ma żadnych pęknięć, żadnych takich, słuchajcie, popękań typowych od słońca. Wszystko jest tak jak powinno. Fabryczne naklejki wszędzie. Pięknie wszystko nam widać. No ten blok silnika jest tutaj taki naprawdę piękny. Regulacja twardości zawieszenia, zobaczcie, działa. Można zmieniać. Pod siedzeniem już nie zaglądałem, co tam jest. No mówię, motor naprawdę luks. Ktoś szuka takiej pięknej czarnej fiotery, która ma wszystko porobione, na której naprawdę można zrobić dużo kilometrów, zanim trzeba będzie zrobić kolejny jakiś serwis, bo ma nowiusieńkie, zupełnie nowe opony, no zupełnie nowe płyny, nowy akumulator. Jest w stanie fenomenalnym, bym powiedział, bo to motocykl, który ma 20 lat, to jest taki naprawdę rodzynek, który wygląda pięknie, przede wszystkim w czarnym malowaniu, rzadko spotykany. To zapraszam do firmy Sylwmoto do Iławy. Telefon do nas to 500 134 533. Jeżeli ktoś będzie chciał numer telefonu do Krzysztofa, nie ma problemu. Mogę podesłać, możecie do niego zadzwonić. Pewnie powiem Wam tyle samo co i ja, no bo ono różni się tym, że wiedział, od kogo to kupuje w Niemczech i to ta cała historia jest o tyle bogatsza. Ja ze swojej strony zapraszam, bo mówię, takich motocykli w takim stanie to bardzo ciężko znaleźć. Wiem, że ktoś powie, że bardzo droga, ale jak policzy ktoś opony i serwis, który jest tu zrobiony, nowy akumulator, no to plus do tego motocykl z niewielkim przebiegiem w stanie takim perfekcyjnym, to myślę, że warto zapłacić minimalnie więcej niż od takich po prostu słabych egzemplarzy Jakie można spotkać w jakiejś tam powiedzmy okazyjnej cenie. Tutaj motocykl macie, w który ma ubezpieczenia, wszystko tu jest na rok, dosłownie na rok i wszystko, co jest eksploatowane w tym motocyklu, wyeksploatowane jest zupełnie nowe. Także zapraszam, telefon 500 134 533. Motor dzisiaj spotkacie na OLX-ie, jak również na Otomoto. Na OLX-ie tych zdjęć będzie bardzo mało, bo 5, na Otomoto znajdziecie ich 35. Każdego elementu tego motocykla, o tutaj jest jakiś, słuchajcie, odprysk, o czarny taki straszny odprysk na kufrze, o Jezu. To by tutaj można było zrobić zapraweczkę, powiedzmy, pędzelkiem i nie będzie żadnego tutaj śladu. Także zapraszam, pozdrawiam. A jedynie co mogę powiedzieć, dokupował ten kufer centralny, ten to był dokupowany używany kufer. Stelaż kupował wraz z kufrem, bo ten motocykl nie miał. To też o czymś świadczy, że ktoś, kto ma taki motor, a nie ma centralnego kufra. Do niego jest jeszcze oryginalna centralna ta rączka zamiast tej tutaj stalowej do tego motocykla, bo dokończę poprzednie zdanie, to świadczy o tym, że jeżeli ktoś nie miał centralnego kufra, to też nie służy to motor do jakiejś podróży, no bo przede wszystkim podstawą w takich motocyklach to jest centralny kufer. Ten motocykl tego nie miał. Ten kufer ma, on dokupował do niego kufer wraz z tym stelażem jakiś tam używany. No i mówię, ta rączka, która tutaj przychodzi fabrycznie, oryginalna, czarna, do tego motocykla również jest. Także zapraszam. FJR naprawdę uczciwa i fajna. Dzięki, cześć.